No One Lives Forever dwa. Druga część przygód superagentki Kate R. Tym razem jej celem jest międzynarodowa przestępcza organizacja H A R M. Aby powstrzymać działania agencji H A R M, Kate będzie podróżować i wykonywać misje w różnych lokacjach. Bliska Ninja czy Japonia, tajna baza okrętów podwodnych, a także na parkingu przyczep Ohio podczas tornada. Na Serbii wiele więcej. W drugiej części nasza agentka będzie mogła korzystać z całej gamy dziwnych gadżetów, na przykład kot bomba, latarka w formie lakieru do włosów, dekoder notatek. No Life Forever dwa to bardzo wciągająca gra z wątkami szpiegowskimi. Świetna fabuła, dużo zagadek, to wszystko sprawia, że do gry z chęcią wracamy po latach. Polecamy.
Kate Archer must die.